Forum G dwa. Geopolityka i gospodarka. Więcej informacji na w w w kropka forum g dwa kropka com.
Mam kolejnego gościa, pan Marcin Koczan z Uniwersytetu Wrocławskiego, doktor nauk politycznych.
Dzień dobry.
Panie Marcinie, chciałem zadać pytanie na temat współpracy polsko-ukraińskiej. Otwiera nam się nowe okienko w tym zakresie. Są pisane nowe ustawy. De facto powstaje na Ukrainie bliźniacza ustawa do Polski, gdzie polscy przedsiębiorcy, obywatele będą mieć możliwości kupowania firm, działania jako przedsiębiorcy, oprócz głos, prawa do głosowania. Otworzą się duże możliwości. Taki nowy konstrukt, o ile by powstał, jakby został odbierany na arenie międzynarodowej przez Zachód, przez Wschód albo może przez, przez Azję?
No, trudno powiedzieć w gruncie rzeczy jeszcze teraz, bo na razie opieramy się tylko na planach i przypuszczeniach.
Mhm.
Potencjalnie bardzo jest wiele obszarów do współpracy i do zbudowania naprawdę stosunkowo silnego regionalnego bloku gospodarczo-politycznego, który mógłby być taką przeciwwagą trochę dla interesów niemieckich w tej części Europy. Natomiast w gruncie rzeczy do powstania takiego bloku, a potem do kompleksowej oceny jego skuteczności na arenie międzynarodowej i tutaj w, na tej przestrzeni lokalnej, regionalnej, no pozostaje bardzo dużo, pozostaje bardzo dużo czasu. Nie wie, nie wiemy w gruncie rzeczy, co z tego planu zostanie zrealizowane i jak ta współpraca będzie się odbywała czy realizowała w dłuższej perspektywie.
Oczywiście tego nie wiemy, ale chciałbym przyjąć punkt założenia, co by było gdyby. Gdyby tak się ziszczyło, jak byłaby reakcja Zachodu?
Mhm.
Bo oczywiście um, kierunki rozwoju są różne, są różne siły, które działają w przeciwległe kierunki, ale chciałbym założyć taką myśl, debatę w tym kierunku, co by się wydarzyło, jak było odbierane taki konstrukt, gdyby się to udało pozytywnie ułożyć, gdyby ta współpraca się e, usankcjonowała, gdyby te granice Ukrainy na wschodzie były bezpieczne i było to bezpieczne miejsce do inwestowania dla przedsiębiorców.
Mhm. Pewnie musielibyśmy to podzielić na kilka, że tak powiem, zainteresowanych podmiotów. Jeżeli chodzi z punktu widzenia Rosji, myślę, że to by było bardzo niebezpieczne, bo to by wciągało Ukrainę w orbitę y, takiego konstruktu euroatlantyckiego, czyli i Unii Europejskiej, i potencjalnie, potencjalnie NATO, a z kolei wyciągało ją ze sfery takiej y, oddziaływania interesów rosyjskich. To po pierwsze. Jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to prawdopodobnie byłaby to dobrze oceniana, dobrze oceniana inicjatywa, dlatego że tworzyłaby taki silniejszy konstrukt spajający w regionie, który byłby tworzony między starą Europą a Rosją. Wiadomo, że z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych ta stara Europa ma dużo Dużo taki bardziej obarczony, znaczy większym poziomem zaufania, jeżeli chodzi o relacje z Rosją. Kraje regionu, takie jak Polska, kraje nadbałtyckie, są dużo bardziej sceptyczne wobec tej współpracy starej Europy i Rosji. Jeżeli chodzi o Niemcy, to wydaje mi się, że tu mogłaby zostać stworzona taka silna konkurencja dla niemieckich interesów w regionie, więc prawdopodobnie z ich perspektywy tego typu współpraca, zwłaszcza jeżeli by się udało zawiązać taki silny blok polityczno-gospodarczy, byłaby oceniana jako zagrożenie.
A Azja, Chiny, Indie, jakby reagowały na taką sytuację?
No wydaje mi się, że z punktu widzenia Chin, nawet silnie działający blok gospodarczo-polityczny polsko-ukraiński nie jest dużym graczem z punktu widzenia interesów Chin w Europie. Prawdopodobnie stabilizowałby ten przepływ towarów na nowym jedwabnym szlaku, zwłaszcza jeżeli Białoruś trwale byłaby wyłączona z przepływu towarów na linii Azja-Unia Europejska. I prawdopodobnie no, potencjalnie, potencjalnie obszar do, do inwestycji, więc pewnie z punktu widzenia Pekinu taki obszar stabilizacji byłby, byłby pożądany.
Serdecznie dziękuję za wywiad i zapraszam na kolejny panel.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.